Siema, siema chłopaki. Mam dzisiaj wolne. Poniedziałek. Godzina dziesiąta trzydzieści trzy. Przyjechałem właśnie sobie na Nakielską. I tutaj zrobię tą plas-, trasę, co mam zaplanowaną. O, cyk. Ostatnio wam, e, wspominałem o niej, że musimy sobie tą trasę zrobić, a sobie dzisiaj ją zrobię sam. Hehe. A kolejnym razem zrobimy ją wszyscy razem. Okej. I sobie postanowiłem po prostu zrobić sobie taką małą przejażdżkę fajną. Ja pamiętam tą drogą, jak jechałem z ojcem maluchem. Ja to pamiętam jak dziś. O kurde, tutaj nigdy nie byłem. A to tu. Pospółka? Wow, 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 wow. O, super! No to w drogę. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pani na spacerku sobie, sobie szła. Dobry. Trzeba uciekać, bo dziadki jeszcze zdjęcia porobią. O, tutaj jedziemy, tu jedziemy, tu jedziemy. Tak jest. Tak właśnie oto jechałem, ale czy to tam dalej, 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 dalej. O, tutaj. Kurczę, szkoda, że dzisiaj nikomu z was się nie udało wyjść na ten motor.
Mam taki fantyk na tych ludzi. A to co teraz? Gdzie mam jechać? Gdzie mi to pokazuje? No dobra. Jadę. Mam taki sprytny fantyk na tych ludzi wędrujących po lasach, w tych kijkach. Zawsze się ładnie zatrzymuję, zwalniam. Mówię wszystkim dzień dobry, wtedy oni odpowiadają dzień dobry. Wiecie co? Nie wiem czemu, ale ja jestem taki zmarzlak. Ja w ogóle nie powinienem na tym motorze siedzieć. No nie wiem czemu ja nie, nie potrafię sobie odpuścić. Kurczę, no to jest silniejsze ode mnie. Proszę bardzo. Proszę, proszę. Bo tutaj teraz bodajże dojadę do li Lipniki, tak, Lipniki. Oj, to bym wyjechał gdzieś. Nie, tam była polna droga, nie, nie, nie. O kurde, teraz zaczęło wiać. Teraz wieje, strasznie. O, ale teraz już nie. <laughs> O, przejadę tą drogę, to następnym razem nie będziemy tego G P S-a potrzebowali, tylko po prostu będę prowadził. Dupka do góry, dupka do góry! I po dziurach! Eee, eee, Michael, zawracaj! Ej, gdzie on mnie prowadzi? No dobrze, chyba dobrze. Myślałem, że tam, prosto. Ale nie. sześćdziesiąt na godzinę! <laughs> Ale to nie te opony, kurde, nie te opony. Trochę źle. Coś czuję, że za chwilę pauzę zrobię, bo wiem co, to już mi, kurde, zamarzły. Ale powiem wam, że ta droga jest zajebista. Te opony nie wgryzają się kompletnie w ten piach. O kurde. Można się wyglebnąć.
No to wyrywam choinki na święta. Ile dajecie? Pięć dych za choineczkę? Dobra, po znajomości za czterdzieści. Ulica Rowiec. Patrzcie, to są wszędzie ulice, czyli tutaj normalnie można jeździć. To nie jest tak, że ja na dziko sobie teraz jeżdżę. No ludzie z drogi, ja sobie tu mogę jechać śmiało. Więc... I teraz spójrzcie na to, spójrzcie na to, gdzie dojechałem. <laughs> Tu też był kiedyś most. Fajnie. Tutaj też gościu ma spływy kajakowe, to kiedyś z kumplem tutaj płynęliśmy, to pamiętam chyba w tym miejscu, dokładnie. W tym miejscu tu była taka wielka rzęsa, że te kajaki wyciągnęliśmy i szliśmy z tymi kajakami, żeby przejść przez tą rzęsę. Tutaj szliśmy i kawałek dalej wchodziliśmy do wody i dalej płynęliśmy. I płyniemy sobie jak płyniemy, za chwilę patrzymy, policja tutaj biegnie. Nie samochodem, tylko biegnie normalnie. I się pytają, skąd płyniemy. A my takie oczy, jak skąd? Mówię, z kajakarni. <laughs> Z Łochowa, nie? Oczywiście. A ja mówię, z kajakarni. On tak się patrzy, chyba, nie wiem, nie wiem, co ma powiedzieć i aha, i poszedł w piździec. Nie wiem, o co mu chodziło. Ale kogoś chyba gonili, bo biegli. Biegli, biegli, tutaj weszli szybko, coś tam zapałki się trzymali, kurwa, biegali. Świry. Zaraz dojedziemy w te miejsce, które ostatnio się śmiałem, że na tym filmiku, co tam nagrałem, że wyskoczę tam, czy przeskoczę, czy nie przeskoczę. Z tym, że pojadę troszeczkę inaczej, pojadę da prosto. Nie wiem, czy tam przejadę, czy nie przejadę.
Ale zaraz, ja tu jechałem? Kurde, nie wiem. A musicie się nastawić, będziemy jechać, że jakieś nieznane tereny, że będziemy trochę błądzić. Gdzie trzeba pozawracać. Tutaj gdzieś do góry się tak podjeżdżało, w prawo. Te liście pewnie są ślizgie. Nie chciałbym się na nich tu glebnąć. O! I tutaj do góry, to pamiętam. O! O, zajebiście. No i to jest to miejsce, w którym ostatnio chciałem przeskakiwać. Trochę dalej to jest. O, tutaj. A ktoś y, ostatnio pisał y, z grupy, że <laughs> moja wiocha. No to pozdrawiam wiochę. Y, nie jechałem jeszcze tędy i zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że będzie przejezdne i tam dojedziemy do ulicy, bo tam jest ta poznańska, ta S pięć. Kurczę, ale się zląkłem. Widzieliście to? Mam nadzieję, że sarenka się nagrała. Ale super, ale się wystraszyłem tej sarny. Patrzcie, jakie hopy tutaj mają porobione dzieciaki. Ja pierdzielę, zjadę tam. Ucieka, ta sarna cały czas ucieka. Ale miejscówka. Ładnie tutaj dzieciaki rządzą. <laughs> Trochę się nakopali. A, fajnie. O, i teraz pytanie, czy ja tutaj przejadę. Ale jest, droga elegancka. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta dróżka, bo jest naprawdę ekstra. O, super.
O, tutaj jeździ pociąg, normalnie. Tory są wyślizgane. Tory są wyślizgane, także chyba pociąg jeździ. Kurwa, muszę stąd... Chociaż... Nie wiem, kuźwa, takie rozpierdolone te tory, takie krzywe. Chociaż tak, tam samochód się zatrzymał na stopie. Dobra, tędy nie przejadę. Muszę się zawrócić. Oh. Kurde, jak ja bym się tutaj teraz wypierdzielił
I've got something to say, you should hear it all.
samemu.
I'm happy to make time for your feelings. But you have to admit, I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell
Jadę dalej.
don't hate me 'cause I get attention.
Ale co już mi się tutaj nie podoba?
I'm not.
To te śmieci.
Me twenty-four seven.
Kurde, co za syf.
Stop, no,
Ja pierdzielę. Czemu oni tego nie posprzątają?
no, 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 oh no,
Teraz pytanie,
no.
czy jakoś dam radę wjechać? Jest wjazd. O, świetnie. Super.
Come on, listen to me. I've tried so many times to tell you
Dobra, jestem na S C.
this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me twenty-four seven, and I ain't Never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Never gonna stop. No, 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 no. Yeah, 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 yeah.